Aha.
Not very interested. No, thank you.
Aha. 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 No to kurwa, no to fajna współpraca, no. I w ogóle po co ty dodawałeś, że kradnie posty? Po co to pisałeś? Ja pierdyle, no konfidencie. Ja pierdyle, no. No tak się nie robi. Może była fajna współpraca z ziomeczkiem tutaj.
Thank you.
Chociaż z tego co... Ale nie, powiem wam coś, nie, tak już wiecie, bez dramy, bez niczego, ale jak tak czytałem po Reddicie Naruto, no takim wiecie, Reddicie Naruto, to dużo osób go w fandomie nie lubi tego Dygoknighta. Ale tak mówię, wiecie, bez no offense, no offense, żeby nie było, ale dużo tego Dygoknighta osób nie lubi w fandomie Naruto, bo właśnie on czasami w tych swoich materiałach gada takie no niezbyt takie przychylne rzeczy dla fanów Naruto i niezbyt czasami takie no takie trzymające się logiki, no może coś w ten desen. Takie trochę czasami odklejone rzeczy on gada w swoich materiałach. On nawet prowadzi teraz. Albo dobra, nie, bo to już brzmi, jakbym robił mu dramę, ja nie chcę dramy.